I could wait 1,000 days. You never wait for me. You never wait.
Cześć, witajcie kochani w nowym weekly vlogu. W tym będzie się naprawdę bardzo dużo działo, mamy sporo planów, oczywiście walentynki, będą eventy, także będziemy oglądać Super Bowla, więc wszystko Wam pokażę. Dzisiaj jesteśmy na Stadionie Narodowym. Chciałam tutaj Wam nagrać wstęp przed, ale jednak tam jest taki szum od ulicy, że no nie ma opcji, żeby ten dźwięk był dobry. Idziemy teraz na targi kawowe.
No właśnie idealna podróż poślubna, dojechać do Japonii.
No, chwyci się w witrynie. Nie chcesz przełożyć, to dokładnie.
Dobrze. Nie będziemy plastiku tutaj pokazywać internetem. Kupiliśmy właśnie witrynkę, która marzyła nam się od dawna. I w końcu wszystko sobie posegreguję, wszelkie kieliszki, wszelkie naczynka do pieczenia. Będzie na wszystko miejsce. Pierwsze, co się robi po powrocie do domu, to przybieram wygodne ciuszki. Ale było, słuchajcie, fajnie dzisiaj. Naprawdę ten festiwal kawowy był super. Ze względu na to, że było wystawionych mnóstwo palarni i można było sobie przetestować jakieś różnego rodzaju kawki do różnych sposobów parzenia. Można było się naprawdę dowiedzieć mnóstwo rzeczy, bo jednak te osoby, które się pojawiają w takich miejscach, no to wiedzą naprawdę bardzo dużo, więc się dowiedzieliśmy o tej marce, na którą mamy oko, jeśli chodzi o ekspres kolbowy. I wiemy, że jednak Inny model wchodzi w grę niż ten, który nam się wcześniej podobał i o którym myśleliśmy wcześniej, <laughs> więc super. Mateusz to w ogóle w raju był, bo to <laughs> jego konik i w końcu miał z kim o tym porozmawiać, zarówno jeśli chodzi o te osoby na evencie, ale także z Piotrkiem, którego właśnie w sumie poznałam tak naprawdę. I tak miło spędziliśmy czas. Był w planie dzisiaj ramen, wyjście na ramen ze względu na to, że byliśmy przy Narodowym, co obok jest Vegan Ramen Shop, ale skończyło się w sumie na wizycie na krewatce i później na sushi zamówionym, ale było naprawdę bardzo przyjemnie, więc na pewno będziemy te wizyty powtarzać i już się umówiliśmy na kolejne warsztaty makaronikowe, bo to, co widzieliście ostatnio w ostatnim vlogu, to były warsztaty z bratem Piotrka, bratem bliźniakiem i jego żoną, a tutaj zrobimy kolejnej parze takie warsztaty. Mam nadzieję, że będą piekli, tym bardziej, że Ola jest na diecie bezglutenowej, więc to jest taki rodzaj jednak słodkości, który z natury jest bezglutenowy, więc naprawdę super, bardzo się cieszę. Jestem co prawda bardzo zmęczona, bo spodziewaliśmy się tego, że pojedziemy tam na godzinę, na dwie i tyle. I wrócimy do, jakby pójdziemy na jedzenie i wrócimy do domu, więc jakby spodziewałam się takiego wypadu jakby bycia w Warszawie jakieś 3-4 godziny. A byliśmy bardzo długo, dzisiaj już jest późno, jakby cały <laughs> dzień w Warszawie, także energia mi spadła, jeszcze tym bardziej ze względu na ilość ludzi, która tam była. Ale słuchajcie, no trzeba tą witrynkę złożyć, no bo jak nie tak kupiona i nie będzie już tutaj stała, tym bardziej, że chcę zorganizować wszystko w środku, więc ogarnę tutaj <laughs> troszeczkę tak, żeby móc ją złożyć. Pokażę Wam tutaj jeszcze coś, co będę zaraz testowała, czyli taki statyw, który kupiłam. To jest podobno lepsza opcja, jeśli chodzi o ten popularny statyw Atumtek na telefon, który się rozkłada, jest bardzo wysoki, jest też pilocik, co jest wygodne, chociaż ja i tak używam zegarka jako pilota, jeśli chodzi o nagrywanie czy zdjęcia, ale właśnie potrzebowałam takiego statywu, który się właśnie wysoko rozstawia, żeby jakby ułatwiło mi to nagrywanie czy w domu, czy w ogóle gdzieś, więc zaraz zobaczę, jak to wypada. Tutaj są jakieś, wiecie, dane techniczne, no i właśnie długość po rozstawieniu to 149 cm, więc jakby bez problemu będę mogła takie wyższe kadry robić dzięki temu statywowi. Mam nadzieję, że będzie wystarczająco stabilny, ale zaraz to sprawdzę.
Ratujemy piłeczkę, tak? Misia ratunkowa. Ona tam znikła. Tak, i chcemy ją odzyskać, nie?
Ta nowa witrynka idzie tutaj w zamian <laughs> za tę z roślinkami. Roślinki już nie będą żyły w witrynie, zamierzam się jej pozbyć, wystawić, a rośliny po prostu wystawić na regał oddzielnie, po prostu zewnętrzny. Tutaj i tak wypaliły mi się już lampy, jakoś już też nie mam tak ochoty hodować tych roślin właśnie kolekcjonerskich, więc też niektórych się pewnie będę pozbywała, a część tylko zostawię. No a póki co po prostu ją wysuniemy i wstawimy właśnie tę nową tutaj.
Daj. Luna, a mogłabyś... Mogłabyś? Czy ty byś mogła się nie bawić, nie obślijać tego od razu? Mogłabyś? A widzisz, że tu nie ma miejsca się bawić teraz. No nie ma miejsca sobie wyobraź. Podczas porządków zrobiliśmy małe przemeblowanie, faktycznie miejsce dla witrynki się znalazło i wsadziliśmy ją na razie właśnie tam w kąt. Ja generalnie chcę zrobić porządek w roślinach, wyjąć je właśnie z witryny na regał, tak żeby były bardziej na widoku, ponieważ tutaj są jednak schowane, więc jakby w planie mam sprzedanie tej witryny, ale to też wiecie, stopniowo wszystko. Muszę to najpierw ogarnąć roślinę, wyczyścić ją porządnie i dopiero ją wystawię na sprzedaży, więc póki co będzie tam sobie w kącie stała. Co chcę teraz zrobić, to poustawiać już w nowej witrynie naczynia, także pokażę Wam, jak to będzie wyglądać. I tak prezentuje się ta witryna. Bardzo mi się podoba, jak wygląda. Właśnie tak się spodziewaliśmy, że tutaj do wnętrza, do salonu fajnie się sprawdzi. Jeszcze tutaj pusta, ale już zaraz będę tutaj wstawiać nasze szkło.
Połóż się. No nie rób!
<laughs> Daj buzi. Nie daj buzi.
No, a ty mi łokieć będziesz lizała, no.
Dzisiaj dokładnie się czuję tak samo, jak wyglądam, jednak to siedzenie do późna wczoraj <laughs> dało w kość. Ja już się przyzwyczaiłam, że kładę się spać mniej więcej między 23 a 1, ale właśnie bardziej przed północą niż po. No a jednak wczoraj jakoś po 4 położyłam się spać, nawet nie po całym meczu, ponieważ po 4 skończyła się ta główna część, później jeszcze była dogrywka, Mateusz jeszcze ją oglądał, no a ja już stwierdziłam, że nie dam <laughs> rady, no i tylko po prostu dowiedziałam się mu, jaki był wynik, no ale pewnie jeszcze sobie obejrzę, ponieważ mówił, że w ostatniej chwili tak naprawdę ta wygrywająca drużyna zdobyła punkty, więc jestem sama ciekawa. Ze względu na to, że dzisiaj jesteśmy niewyspani, to wiecie, jest taki totalny slow <laughs> day. Nie wymagam od siebie zbyt wiele, ale chcę troszeczkę ogarnąć zarówno biurko w studio, jak i także pędzle, tak żebym po prostu mogła jutro bez problemu <laughs> nagrać film makijażowy. To biurko mam wrażenie, że nigdy nie chce być czyste. Nawet jak zrobię tutaj porządek, to potrafię po kilku dniach, po dwóch filmach już mieć tutaj bałagan, wszystko się tak kumuluje. Pędzle do makijażu myję zdecydowanie zbyt rzadko, przede wszystkim dlatego, że mam ich za wiele i to wykorzystuję po prostu. Wiecie, malowałam wcześniej klientki, więc tych zestawów pędzli miałam sporo. Dlatego po prostu jak mam brudne, biorę kolejne. I później ta sterta <laughs> pędzli do mycia robi się tak duża, że faktycznie spędzam jakieś półtorej godziny na myciu pędzli, gdzie taki zestaw do codziennego użytku można umyć w ciągu 5 minut, nawet pewnie nie tyle, nigdy nie liczyłam. I zamiast myć na bieżąco, to ja sobie zostawiam później całą stertę. Dzisiaj nie wiem, czy jestem na siłach, żeby to zrobić, ale w planie jest umycie przynajmniej tyle, żebym po prostu miała na jutro czyste pędzle do nagrywania. Właśnie przygotowuję się do nagrań i dzisiaj mam taki ambitny plan, żeby nagrać i wyedytować film jednego dnia. To dlatego, że dzisiaj jest wtorek, no i zazwyczaj właśnie we wtorki publikuję filmy, ale wczoraj po prostu nie miałam chęci, nie miałam siły na to, żeby nagrywać, dlatego będę robiła to dzisiaj. No i liczyłam na to, że zarówno uda mi się wcześniej Obudzić, bo poszliśmy spać o godzinie 22, no nieco po 22, no i właśnie wcześnie zacznę. Ale nie obudziliśmy się tak wcześnie. No i też oczywiście był gran spacer poranny, więc faktycznie zaczynam bardzo późno. No i liczę, że po prostu ten makijaż nagram szybko, że zrobię taką szybką wersję, szybką obróbkę i miejmy <laughs> nadzieję, że to mi się po prostu dzisiaj uda. Spryskałam włosy sprayem termoochronnym ze względu na to, że chcę je troszeczkę podkręcić falownicą, żeby mieć taki, wiecie, delikatny efekt na włosach właśnie na walentynki. Tutaj już wydaje mi się, że ona się nagrzała, dlatego przechodzę do kręcenia. A przy tym oczywiście tutaj puściłam sobie vloga w tle. Tak prezentuje się ten efekt nakręcenia na falownicę. Ja sobie tutaj to pierwsze pasmo tak zaciągam za ucho, żeby mi po prostu te włosy nie wchodziły na twarz, ponieważ nie mam żadnych takich ładnych, ozdobnych spinek, żeby je spiąć. Lubię ogólnie taki efekt bardzo, właśnie tych fal, jeszcze sobie później przeczeszę, ale to już po skończeniu makijażu, także teraz się zabieram za nagrywanie. Czas najwyższy, ponieważ już jest 14 godzina, więc liczę na to, że w godzinkę nagram i w godzinkę obrobię i tylko z małym poślizgiem tak naprawdę ten filmik dodam. Hope so. Makijaż skończony, jak to przystało na walentynki, całość wykonana jest w różu, ale nie chciałam używać takiego cukierkowego, tylko faktycznie takiego wyjściowego i odcienia, który będzie po prostu większości osobom pasował. Bardzo mi się podoba i według mnie makijaż oka jak najbardziej się nada na przykład też na ślubny makijaż, ale jeśli chodzi o ślubny make-up czy makijaż gościa weselnego, ponownie w tym roku tutorial się pojawi bliżej kwietnia czy maja. Wyłączam kamerę, wyciągam kartę pamięci, nie jest to takie łatwe, jedną ręką zgrywam pliki, żeby jednak wrzucić ten film jak najszybciej. Witam się z Wami w walentynki, dajcie znać, jak sami spędzaliście. My mamy tutaj rozstawione wszędzie świeczki. Mateusz tutaj zadbał o romantyczny klimat. Właśnie kwiatki, które tutaj widzicie w kadrze. I dzisiaj spędzamy wieczór właśnie w domu. Na spokojnie. Właśnie dopiero wieczór, ponieważ trzeba było nieco popracować, mi to też się w sumie sporo zeszło. I w sumie nie pamiętam, co robiliśmy w zeszłym roku. Nie mam żadnego zdjęcia i totalnie wyszło mi z głowy, jakby moja pamięć nie jest zbyt długotrwała. Wiem, że pierwsze walentynki, jakie spędzaliśmy, to też w domu, bo to były czasy covidowe, więc wtedy robiliśmy sushi i mam zdjęcie gdzieś tam na Instagramie. Rok później spędzaliśmy w wegańskiej knajpie w Warszawie, wtedy też zrobiliśmy super fotki pod Pałacem Kultury. Ale właśnie w zeszłym roku, czyli nasze trzecie walentynki, totalnie, totalnie wyszło mi z głowy. Nie wiem, co robiliśmy, mam jedynie zdjęcia z 15 lutego, nie z 14.
Może nie mieliśmy nic zaplanowane, nie wiem, byliśmy na pewno dzień wcześniej na koncercie, właśnie dzień później mam zdjęcia z pieskami na kanapie, a co się działo w walentynki? Who knows? Dzisiaj ponownie w domu, jakoś nie mieliśmy nastroju za bardzo na wychodzenie. Ja też nie jestem taką osobą, która lubi wychodzić zbyt często, a jednak tych okazji ostatnio było sporo, w sensie było bardzo miło, ale ja muszę sobie tak dystansować właśnie takie wyjścia na zewnątrz, po prostu, żeby było przyjemnie. Dla mnie jednak lubię spędzać w domu czas, dlatego robimy sobie dzisiaj romantyczną kolację przy świecach właśnie. Zrobimy deskę serów, kupiliśmy też takie kalmary w cieście i krążki cebulowe, ponieważ Mateusz chciał, także to jest zaplanowane jakiś film, nie wiem, czy komedię romantyczną, czy uda mi się namówić Mateusza, czy nie, ale jak nie, to myśleliśmy o tym, żeby obejrzeć 2012. Ja uwielbiam filmy katastroficzne, może być jakby też walentynki, nie ma znaczenia. Komedię romantyczną mogę sobie w swoim własnym zakresie obejrzeć, także w inny dzień, więc luzik. Tak jak zazwyczaj na okazję robię makaroniki, tak teraz nie miałam w ogóle czasu, więc wymyśliliśmy, że zrobimy chocolate chip cookie, tylko w wersji z białą czekoladą, z malinami i jeszcze z nadzieniem z serka śmietankowego. Robiłam właśnie jeden raz takie i to było coś cudownego, ponieważ ten serek śmietankowy fajnie przebija tę słodycz białej czekolady, no i słodycz ogólnie tych ciastek, więc w sumie najbardziej kaloryczna rzecz, jaką można <laughs> zrobić, to ją robimy. W niedzielę w sumie robiłam tiramisu i też je jedliśmy w sumie 3 dni pod rząd, więc teraz te kalorie zdecydowanie na plusie, a nie na minusie, jak miało być. Ale spokojnie wrócę do mojego deficytu kalorycznego po tych wszystkich okazjach. Czasami trzeba jednak troszeczkę poświętować. Zrobił to się <laughs> mały bałagan, więc nie zwracajcie uwagi na to, ale później to ogarniemy. Póki co przygotowuję nadzienie, czyli właśnie serek Twój Smak, czyli jakby tańszy zamiennik Filadelfii, którego używam zarówno do kanapek, jak i także do wszelkiego rodzaju słodkości, także do nadzieni makaronikowych. To teraz zmiksuję z cukrem pudrem i wydaje mi się, że rękawem cukierniczym wycisnę takie kuleczki. Wcześniej to robiłam łyżką, ale to wiecie, nie wyszło zbyt równe. Uformuję kuleczki na papierze do pieczenia, to wsadzę do zamrażalnika tak, żeby złapały po prostu swój taki okrągły kształt, żeby później łatwiej było właśnie obtoczyć je tym ciastem na ciasteczka.
First of all, you know what, I'm a bit nervous. How many years have I been doing makeup? And I'm kind of like, do you ever get those days when you're like, oh, I don't know what's in my hands? But I've got nails, and I find that really hard. Anyway, so a lot of people use this kind of brush. Oh, look, I'll do that. I'll pretend that I'm an influencer.
Dzisiaj eventowy dzień zaczął się od warsztatów z marką L'Oreal. Teraz mam właśnie okienko takie nieco ponad 7-godzinne do wieczornego eventu z tą samą marką. No wszystko z okazji nowej maskary Panorama, której jestem bardzo ciekawa, ponieważ faktycznie podczas warsztatów mogliśmy zobaczyć, jak wygląda i prezentuje się super, a ja, jak wiecie, maskarę L'Oreala bardzo lubię, więc zdecydowanie chętnie ją przetestuję. Teraz wybieram się do Uniqlo, ponieważ jestem w ścisłym centrum, a to się rzadko zdarza. Zazwyczaj jak jesteśmy w Warszawie, to jednak bardziej na obrzeżach, więc stwierdziłam, że wykorzystam tę sytuację i zobaczę, co jest ciekawego. W sobotę mieliśmy zaplanowany ramenik, się nie udało, bo jedliśmy sushi, jak widzieliście, ale dzisiaj dotarliśmy tutaj i idziemy na podobno jeden z najlepszych ramenów w Warszawie. Moja potrzeba zjedzenia dobrego ramenu niestety nie została <laughs> usatysfakcjonowana i wydaje mi się, że jednak musimy robić sami ramen, żeby być zadowoleni, bo jednak
Zdecydowanie lepszy robimy.
to nie był najgorszy ramen. Generalnie w Nowym Jorku
Znaczy był spoko, ale taki no.
ten wywar wegański był naprawdę bardzo dobry, ale dodatki strasznie leżą, tofu było totalnie bez smaku, więc dlatego tak.
Na pewno lepszy niż ten w Nowym Jorku.
No tak, właśnie mówię, że w Nowym Jorku jedliśmy strasznie niedobry ramen, więc i tak lepiej <laughs> niż tam, ale sama, jeśli chodzi o wegańską propozycję tutaj, która jest jedyna, jeśli chodzi o ramen, to wam nie polecam.
No i słuchajcie, nie wytrzymaliśmy. Dla mnie Warszawa to jest zawsze too much i jakby zawsze zapominam, jak bardzo mnie męczą w ogóle jakiekolwiek zakupy, przebywanie w tak dużym natłoku ludzi. Jakby jestem przyzwyczajona, że ja wiecie, siedzę tutaj w domu, na wsi, zdalnie. Ja prawie nie mam kontaktu z ludźmi tak <laughs> osobiście, a po prostu jak są tłumy, to ja się nie czuję dobrze. Zmęczyliśmy się, zabijaliśmy już w pewnym momencie czas na siłę, aż w końcu skończyły nam się pomysły, a zostało jeszcze 2 godziny do eventu. Więc stwierdziliśmy jednak, że wracamy do domu. No niestety trudno, ale po prostu nie mieliśmy sił. Ja po prostu byłam tak śpiąca, tak zmęczona i tak jak rano, mimo tego, że się nie wyspaliśmy, jeszcze byłam w miarę pełni energii, tak jednak później stwierdziłam, że no nie ma opcji. To jest, wiecie, event wieczorny, imprezowy, a ja bym po prostu tam miała taką zamułę, że i tak bym się do nikogo nie odezwała. Dlatego wróciliśmy sobie do domciu i w związku z tym, że mam teraz ten czas, który myślałam, że będę spędzała na evencie wolny, no to zrobię sobie paznokcie, ponieważ już jest najwyższy czas, mam już spory odrost, już mi odchodzi lakier na dwóch paznokciach. Ja akurat mam taką płytkę, że ona się nie lubi w ogóle z lakierami, z bazami i często mi się zapowietrza, więc niestety czasami muszę zrobić wcześniej niż powinnam. Niezależnie czy przedłużam paznokcie, czy nakładam czysto hybrydę. No ale tak czy inaczej wydaje mi się, że już minęły 3 tygodnie przynajmniej, więc najwyższy czas zmienić. I dzisiaj chcę zrobić efekt takiego weluru na paznokciach. Podobało mi się, pytałam się Was na Instagramie, czym właśnie coś takiego można uzyskać i się okazało, słuchajcie, że korzysta się normalnie z lakieru Cat Eye, tylko z dwoma magnesami i te magnesy się jakby tak przykłada po dwóch stronach. Dzięki temu te wszystkie drobinki metalu, które reagują na ten magnes, rozkładają się jakby tak równomiernie po płytce, a nie tworząc jakiś tam, wiecie, taki pasek to kocie oko, takie standardowe. No więc liczę, że mi to wyjdzie. Kupiłam specjalnie taki jasny lakier, ponieważ wszystkie kataje, które miałam, to były takie turbo ciemne.
Ten efekt na paznokciach mi totalnie nie wyszedł i nie wiem, czy to jest kwestia tego, że robię sobie sama paznokcie i nie jestem w stanie ustawić tak dobrze tych magnesów, wiecie, po obu stronach, żeby to zadziałało, bo te drobinki wcale mi się tak ładnie, równo nie, wiecie, rozkładały. Wydaje mi się, że jakby innej osobie jest to zrobić zdecydowanie łatwiej, a dlatego w zamian za to stwierdziłam, że nałożę sobie zwykły cat eye, znaczy nowy lakier, który sobie kupiłam. Jeszcze tym bardziej, że kupiłam też magnes, który jakby nie daje tylko takiego prostego efektu cat eye, tylko jakby ma kilka różnych wzorów, kilka różnych magnesów i wykorzystałam taki w kształcie litery S. A jeśli chodzi o ten lakier, to jest coś cudownego, ponieważ to tworzy jakby taką galaktykę. Jest tutaj właśnie ta literka S, która mieni się z miedzianego w zielony. W zależności od kąta padania światła są drobinki, jest ciemne tło. Wygląda to pięknie, będzie mi ciężko się na pewno przyzwyczaić teraz do tak ciemnych paznokci i na pewno następnym razem zrobię sobie już mojego ukochanego Frencha, ale póki co chciałam sobie coś takiego ciekawego zrobić na paznokciach. Niestety nie zdążyłam zrobić paznokci na wszystkich palcach, zostały mi 4 na jutro, ale już po prostu padam. Czas zdecydowanie spać i po prostu dokończę jutro rano. Będę miała dużo, co prawda, pracy, ale Mateusz już powiedział mi, że pomoże mi z prasowaniem ubrań, ponieważ nie mam przygotowanych, a mam 2 filmy do nagrania <laughs> jutro, więc będzie troszeczkę tego, no ale dam radę zdecydowanie. Jeśli chodzi o tego vloga, to już się z Wami tutaj pożegnam, ponieważ jutro i tak ze względu na ilość pracy pewnie nie nagrałabym nic, żeby, wiecie, pokazać Wam taki pełen tydzień. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Wydaje mi się, że kolejny vlog już będzie taki typowo redukcyjny. No, po tych wszystkich słodkościach, ciastkach, po tej wezie <laughs> dzisiejszej czas wrócić na dobre tory, ponieważ faktycznie w tym tygodniu nie trzymałam się absolutnie, a jednak, wiecie, cel jest. Czasami trzeba po prostu, jak się ma ochotę, tym bardziej, wiecie, sobie po prostu odpuścić, ale jakby nie chcę, żeby to <laughs> weszło w nawyk za bardzo, dlatego wracam do redukcji i wszystko Wam pokażę, jak to u mnie wygląda. Wydaje mi się, że albo w przyszłym tygodniu, albo jeszcze w kolejnym tygodniu zacznę takiego właśnie vloga nagrywać. To by było tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
I need you. I need you. I need your love. I need your love. I need your love. I need your love. I need you.